It ain't me. It ain't me. I ain't no senator.
Po zakończeniu drugiej wojny światowej świat nawet nie mrugnął, a rozpoczęła się zimna wojna. Z grubsza chodziło w niej o rywalizację Z S R R i U S A w formie wyścigu zbrojeniowego oraz technologicznego. Z racji, że zimna wojna to materiał na inny odcinek, dzisiaj opowiemy o szerzeniu się komunizmu w Azji, a konkretnie to w Indochinach. Jak coś, to Indochiny to ten kawałek ziemi tutaj. Dzisiaj składa się z Kambodży, Tajlandii, Laosu i właśnie Wietnamu. Podczas wojny Indochiny poza Tajlandią były kolonią francuską. Potem Indochiny zostały zajęte przez Japonię, ale ugadali się z Francją Vichy i kolonia została francuska. Po zakończeniu wojny Indochiny miały dość kolonizacji i wybuchła pierwsza wojna indochińska pomiędzy wspomnianymi wcześniej Laosem, Wietnamem i Kambodżą, a Francją. Pierwsza wojna indochińska zakończyła się klęską Francji, a Półwysep Indochiński podzielił się na niepodległe kraje. Podczas gdy zimna wojna trwała w najlepsze, U S A i Z S R R nie walczyło bezpośrednio ze sobą, tylko próbowali wdrożyć swoją ideologię, gdzie się tylko dało. Znaczy, że mniejsze kraje walczyły ze sobą, a U S A i Z S R R wspierało stronę o swojej ideologii. Jednym z tych krajów był właśnie Wietnam. Po zakończeniu pierwszej wojny indochińskiej Wietnam podzielił się na dwa. Na północy powstała Komunistyczna Demokratyczna Republika Wietnamu pod władzą jednego Ho Chi Minha, a na południu Niekomunistyczna Republika Wietnamu rządzona przez proamerykańskiego premiera Ngo Dinh Diema. W obu Wietnamach miały odbyć się wybory, które prezydent południa odrzucił. Ho Chi Minh wtedy się wkurzył i tutaj oficjalnie zaczyna się wojna, która najpierw sprowadzała się do zamachów politycznych i przekonywania wsi stron przeciwnych o swoich racjach. Te flagi trochę się mieszają, więc po prostu komuniści będą oznaczeni czerwonym kolorkiem, a demokraci niebieskim. Północny Wietnam posiadał marionetkowych polityków w Kambodży i Laosie, więc postanowili pomóc komunistom. Wtedy Z S R R i U S A również zaczęły wysyłać im swoje wojska. Wtedy w Republice wybuchło powstanie komunistycznej armii zwanej Wietkong. Wtedy północ rozpoczęła przerzut wojsk do terenów Wietkongu, co doprowadziło do stworzenia stutrzydziestotysięcznej armii. Wojska przerzucano wzdłuż szlaku Ho Chi Minha ustalonego wzdłuż Laosu i Kambodży. Z S R R werbowało ochotników ze wszystkich krajów bloku wschodniego, w tym także z Polski. U S A na to zaczęło wysyłać poza żołnierzami helikoptery i statki. Amerykanie chcieli zaprzestać przerzuty wojsk do terenów Wietkongu, więc zaczęli bombardować wschodni Laos. Kampania powietrzna działała pod kryptonimem Rolling Thunder i obejmowała również bombardowanie Kambodży, północnego Wietnamu oraz ataków lotniczych na tereny Wietkongu. Z czasem komuniści pokapowali się, gdzie Amerykańcy będą bombardować i zaczęli unikać ich samolotów, co znacząco zmniejszyło skuteczność ataków powietrznych. Później U S A wdrożyło program Phoenix, mający na celu zniszczyć komunistów drogą wywiadowczą. Udało im się aresztować wielu agentów wietnamskich, jak i z K G B. Później komuniści rozpoczęli tak zwaną ofensywę Tet. Zaskoczyło ono armię amerykańską, ponieważ z okazji święta wietnamskiego Nowego Roku obie strony zawarły zawieszenie broni. Atak objął prawie całą granicę z Wietnamem Południowym, zajmując szybko przyczółki amerykańskie.
Najkrwawsze boje odbyły się o miasto Hue, które wpadło w ręce komunistów, a potem zostało odbite przez Amerykanów. Następnie nastąpiła bitwa o miasto Saigon, czyli o stolicę Wietnamu Południowego. Garnizon miasta liczył około tysiąca żołnierzy amerykańskich i siedem tysięcy policjantów. O drugiej rano komuniści przypuścili atak, ostrzeliwując między innymi budynek sztabu. Amerykanom nie udało się wybronić miasta i upadła ambasada amerykańska oraz pałac prezydencki. Ostatecznie wojna dalej trwała, jednak po dużych stratach i wybraniu nowego prezydenta U S A wycofało się z Wietnamu, nie dając mu żadnych szans w starciu z komunistami. I tak republika upadła, a co było potem, to materiał na inną historię.
It ain't me. It ain't me. I ain't no senator, son, son.